Daria Pacańska, dzień dobry. Czas na polityczne refleksje. Wielka Brytania zdecydowała w referendum, że wystąpi z Unii Europejskiej. Unia chce jak najszybszego rozpoczęcia Brexitu, a Brytyjczycy nie zamierzają się spieszyć. Co więcej, w sobotę tysiące Londyńczyków protestowało przeciw Brexitowi. Moim i Państwa gościem jest Grzegorz Braun, kandydat na prezydenta w ostatnich wyborach. Dzień dobry.
Dzień dobry, szczęść Boże.
Jedno z haseł, które głosili Londyńczycy podczas tej sobotniej demonstracji, brzmiało: Brexit to katastrofa. Według Pana?
No, to jest chwila prawdy. To jest taki moment, w którym zatęchłe bajoro pokryte rzęsą, czyli życie publiczne, które przykryte jest, ukryte za fasadą frazesu politpoprawności, przechodzi przez nie jakiś powiew świeżości. Moment prawdy, no bo okazuje się, że to wszystko, co do tej pory mieli do powiedzenia eurofederaści, funta kłaków nie warte. Ci wszyscy, którzy nas zaganiali do eurokołchozu, tłumacząc, że taka jest konieczność historyczna, przymus dziejowy, marksowski, no, okazuje się, że trafili kulą w płot, bo kiedy nas szantażowano prymusami Unii Europejskiej z Zachodu, no to tymczasem największe rysy na wizerunku tego przedsięwzięcia zaczęły się pojawiać właśnie od Zachodu. Pytanie tylko, czy to jest wszystko naprawdę, czy to się rzeczywiście w tej chwili projekt eurokołchozowy kruszy, czy to jest pewien ruch właśnie w fasadzie, w sferze propagandy. Czy to naprawdę Wielka Brytania zamierza wyjść z eurokołchozu, czy też tylko wykonana zostaje pewna operacja propagandowa, może zmieni się londyńska ekipa, a nie pójdą za tym formalne ruchy prawne. Bo przecież mamy na razie wynik referendum, ale to nie wywołało jeszcze najmniejszej zmiany w kodeksach brytyjskich.
I szybko się na nią nie zanosi.
A otóż bowiem, żeby naprawdę wystąpić z eurokołchozu, no to trzeba najpierw wystąpić o wszczęcie procedury secesyjnej. Musi się parlament brytyjski wypowiedzieć i rząd jej królewskiej mości, może już zmieniony. No i nie wiadomo, czy oni to rzeczywiście zrobią. Pytanie, które trzeba sobie postawić, jest też takie, czy to jest rzeczywiście spontan, czy to rzeczywiście głos ludu i demokracja, czy też może, jak to zwykle w demokracji, ktoś jednak wszystko to sobie starannie policzył i w twardym rdzeniu państwowości brytyjskiej, w jakiejś takiej partii wewnętrznej, która, przypuszczam, w każdym poważnym państwie istnieje. Elity mogą wymieniać w fasadzie właśnie jakichś Cameronów na innych tam Farage'ów, ale wewnętrzna partia rządzi. I czy to oni rzeczywiście podjęli tę decyzję, czy to na przykład towarzysze amerykańscy dyscyplinują Angolii, no bo przy okazji tego Brexitu wymienią Camerona na kogoś innego. A jaki mieliby powód? No na przykład taki, żeby dać przykład grozy, bo w końcu to Cameron i jego ekipa przystąpili do tego chińskiego banku inwestycji azjatyckich i znowu, czy to było koncesjonowane przez Waszyngton, czy Wielka Brytania zrobiła to jako najbardziej lojalny reprezentant interesów Imperium Amerykańskiego, czy też Wielka Brytania usiłuje wrócić do gry imperialnej, usiłuje zrekonstruować Imperium Brytyjskie. To jest pytanie, jak będzie wyglądała sprawa z TTIP, czyli tym dyktatem korporacji amerykańskich, którego próbę narzucenia Europie podjęto. No, Polska się ochoczo oczywiście zgłasza, jak zwykle. Polska chce być prymusem, najlepszym agentem amerykańskim w naszej części świata, więc Polacy przyjmują ten dyktat korporacyjny, który przecież, przypomnijmy, ma na tym polegać, że korporacje głównie <laughs> amerykańskie, nabiorą cech eksterytorialności na naszym terytorium. Otóż czy Brytyjczycy, wychodząc z Unii Europejskiej, ułatwią przeforsowanie TTIP, czy utrudnią? To jest też sprawa Niemiec. Czy program remilitaryzacji Niemiec jest koncesjonowany przez Amerykanów, czy oni dalej trzymają to wszystko za twarz w strukturze NATO, czy też licencjonują ruchy niemieckie właśnie na naszym odcinku, czy chcą dać Niemcom lepszą pozycję na kontynencie europejskim i w związku z tym rola Wielkiej Brytanii jako kuratora tutaj już jest, no, musi być zmniejszona, czy też odwrotnie. Czy to są ruchy, których dokonują właśnie te partie wewnętrzne Anglii, Niemiec, a Amerykanie mają z tym autentyczny kłopot. Jest też taka wersja, już kończę, Moją przydługą, jak zwykle, odpowiedź na pani krótkie pytanie. Jest też taka wersja, że to Moskale za tym stoją, że to Moskalom zależy na rozwaleniu eurokołchozu, no bo mają wtedy prostszą sprawę, prowadząc bilateralnie swoje stosunki z państwami europejskimi, takimi jak Niemcy, Francja, które tradycyjnie bardzo chętnie współpracują z Moskalami, no bo właśnie, cóż, Niemcy z nimi ciągną tę rurę Nord Stream 2, Francuzi wysyłają z Gujany swojej francuskiej ruskie satelity, wystrzeliwują w kosmos. Czy Rosjanom zatem zależało na tym, żeby eurokołchoz się rozsypywał? Myślę, że czas niedługi nam to pokaże, czy to się dzieje naprawdę, czy to jest tylko na niby, czy to jak w Ojcu Chrzestnym, prawda, Don Corleone mówi do Luki Brasi: idź i powiedz, że jesteś niezadowolony z naszej rodziny, mając na uwadze inne potrzeby swojego klanu gangsterskiego. Zobaczymy. Tak czy inaczej Brexit, jeszcze bym tutaj dodał do tego, do uzupełnienia tego pejzażu, no ogłoszenie fałszerstwa wyborczego w Austrii. Sąd Najwyższy w Austrii ogłosił, że trzeba wybory powtórzyć, pobite gary, a zatem było fałszerstwo. Tego do tej pory nie bywało. To znaczy, nie mówię, że nie bywało fałszerstw wyborczych, myślę, że one są normą w demokracji, ale do tej pory nigdy nikt się do tego nie przyznawał.
Nie mówiło się o tym otwarcie.
A więc i Brexit, i fałszerstwo głośno zadeklarowane, uznane, potwierdzone sądownie, to są wstrząsy znamionujące transformację na skalę wojenną. Jeśli dodamy do tego jeszcze napięcia, znowu pytanie, czy realna eskalacja wojenna ze strony Amerykanów, czy tylko gra z Polakami wspólnie z Rosją uprawiana przez Amerykanów gra w dobrego i złego policjanta. Same znaki zapytania, czas pokaże.
Mhm. Ja chciałam wrócić do reakcji na Brexit. Super państwo zamiast Unii Europejskiej, czyli wspólna waluta, wspólna armia, wspólny rynek, wszystko właściwie wspólne. Według pana fantasmagoria czy realny scenariusz na ratowanie Unii Europejskiej?
No widzicie Państwo, jak to szybko te wszystkie kłamstwa wychodzą na jaw. No, niezależnie od tego, czy kto podziela mój, że tak powiem, resentyment antyeurokołchozowy, no to wszyscy chyba się zgodzą, że Unia Europejska dziś z całą pewnością nie ma już nic wspólnego z tym, do czego nas zaganiano kilkanaście lat temu, prawda? Na początku to były fajne rzeczy, wymiana gospodarcza, swoboda podróżowania.
Miłe perspektywy. A teraz co mamy? Zamordyzm. Mamy wspólną armię, Eurogestapo we Wiedniu ma siedzibę, tam się ma monitorować i ścigać w przyszłości wszelkie przejawy ksenofobii, rasizmu, antysemityzmu i cała ta litania, prawda, tych grzechów, które notabene nie stanowią żadnych kategorii prawnych, one są prawnie niezdefiniowane, ale w eurokołchozie mają być ścigane, więc ze swobód przesunął się punkt ciężkości na zamordyzm. I teraz pozostaje zagadką pana premiera, prezesa Jarosława Kaczyńskiego. Jak on to chce godzić? Jak on to chce godzić? Jak on chce reintegrować Unię Europejską na wyższym poziomie, po raz kolejny wyrażając poparcie dla idei wspólnej armii eurokołchozowej i jednocześnie zagwarantować należyte prawa i swobodę państwom narodowym w Europie ojczyzn. To jest schizofrenia, to jest ogień z wodą, tego się nie da pogodzić. Albo prosimy, tak jak Sikorski, Niemcy, żeby nas wzięły za twarz, żeby wzięły w swoje ręce sprawy kontynentalne, bo to Sikorski, prawda, zdrajca, minister zdradek Sikorski wezwał przed paru laty Berlin do tego, żeby właśnie sięgnął po tę rolę dominującą na kontynencie. No, to można powiedzieć, Sikorski przynajmniej otwarcie to powiedział, a premier prezes Kaczyński wypowiada dwa poglądy sprzeczne ze sobą w praktyce. Nie da się zrealizować jednego i drugiego programu naraz. I czegóż on zatem w rzeczywistości chce dla Polaków?
A może reformować tą Unię Europejską, zamiast ją rozwalać, zamiast z niej wychodzić.
Nie da się reformować.
Może da się wprowadzić jakieś reformy, które pozwolą zmierzać w stronę tych zasad, o których była mowa, jak wchodziliśmy do Unii Europejskiej.
Proszę pani, ja to już wszystko przeżyłem. Ja przeżyłem reformy w socjalizmie. Ja pamiętam przez Wojciecha Jaruzelskiego zarządzany pierwszy etap reformy, drugi etap reformy. To nie jest kryzys, to jest rezultat. Nie da się naprawić, zreformować czegoś, co jest permanentną awarią. Tak? Socjalizm jest taką permanentną awarią. Projekt eurokołchozowy jest socjalistyczny. Socjaliści, komuna czerwona, różowa, tęczowa, zielona zdobyli pozycję dominującą w tym projekcie. Właściwie trudno znaleźć takiego funkcjonariusza eurokołchozowego, który za młodu nie był maoistą, trockistą, stalinistą albo jednym, drugim i trzecim po kolei. Ci ludzie, pedofile w rodzaju Daniela Cohn-Bendita, i sympatycy Czerwonych Brygad, których notabene i w Polsce możemy znaleźć. Oni nadają ton w Unii Europejskiej, no i w związku z tym mamy permanentny kryzys, bo to jest impreza poroniona, zbankrutowana, prawda? Tam, gdzie mamy socjalizm, no to więcej wydajemy niż zarabiamy, w związku z tym nie rozwijamy się ekonomicznie, w związku z tym mamy kryzys, w związku z tym dążenie do tego, żeby wziąć za twarz, <laughs> żeby właśnie policyjnymi metodami szczuć jednych na drugich i potem pacyfikować. To jest ta walka z radykalizmem, prawda? Trzeba pokazać jakichś zewnętrznych wrogów jawnych i wewnętrznych wrogów ukrytych, żeby zwalczać te zagrożenia i utrzymywać władzę, żeby legitymować swoją władzę właśnie tym, że ona ratuje przed niebezpieczeństwami. I to jest ta cała walka, prawda, z globalnym terroryzmem przenoszona na kontynent europejski. Notabene wyszło na jaw, jak bardzo to jest przydatne, bo zauważcie Państwo, rok temu zaczęła się intensyfikować, eskalować ta wojna migracyjna, czyli kryzys uchodźcy nachodźcy i pani Merkel szeroko rozłożyła ramiona, przybywajcie, przybywajcie. I do czego to się przydało? Przydało się do tego, żeby przykryć niemiecki program remilitaryzacji. Niemcy ogłosili, że wydadzą przez najbliższych 15 lat 130 miliardów euro na zbrojenia i nie ma żadnych pytań. Rok temu pani by pytała, wszyscy pani koledzy, koleżanki w Niemczech nawet, prawda, chociaż spacyfikowani przez poprawność polityczną, wszyscy by pytali, czy to tak wypada Niemcom się zbroić. Niemcom, którzy dwie wojny światowe bądź co bądź inaugurowali, prawda, bo nie sami rozpętali, nie sami, ale oni je inaugurowali. Weszli, że tak powiem, na spalony i takich już historia zanotuje. Otóż teraz mają się zbroić i żadnych pytań nie ma. No bo uchodźcy nachodźcy. Widzimy, że to wszystko się sypie, widzimy, że wojna idzie po prostu, bo
No właśnie, bo rozpad Unii chyba będzie początkiem wojny, bo będziemy szukać nowego porządku.
wojna już jest. Wojna już jest, bo ona jest toczona różnymi narzędziami. Migracja, narzędzie wojny. O tym pisano już, oczywiście pewnie służby miały to rozpracowane dekady wcześniej, ale ja przypominam sobie sprzed kilkunastu lat jakieś akademickie już opracowania tego zagadnienia, migracja jako oręż wojny. To znaczy nie wysyłamy Lancasterów ani latających innych fortec, tylko napuszczamy jakichś biednych ludzi zdesperowanych na przeciwnika i niech on sobie radzi. Tak? To jest metoda Wstawmy im kozę do przedpokoju, prawda? I co nam dadzą za to, że ją sobie zabierzemy? Dalej, narzędziem wojny jest też propaganda. Widzimy, już w ostatnich latach to wzbierało, ale w tym roku zdaje mi się, że kulminuje spektakularnie wielka operacja strategicznego zarządzania percepcją. Czyli wojna propagandowa, wojna dezinformacyjna. Jesteśmy codziennie bombardowani dezinformacją. No i cóż, jeżeli tak się dzieje, to znaczy, że są wydawane potężne pieniądze i na te organizowane kryzysy z uchodźcami, nachodźcami, z terrorystami i na to, żeby to codziennie zakłamywać. No więc skoro są wydawane pieniądze, to są budżety. I to są już budżety na skalę wojenną. To nie są tylko jakieś sentymenty czy resentymenty pana Sorosza, tylko ludzie, którzy jego nawet mają w kieszeni, najwyraźniej rozkręcają coś dużego. I ja jestem bardzo ciekaw, kiedy to wszystko walnie. Czy to będzie jeszcze przed końcem euro, jak to wróżyli różni tam prorocy, eksperci na początku tego roku. Wskazywali euro, wskazywali Światowe Dni Młodzieży z Franciszkiem papieżem jako cele zamachów terrorystycznych. Gdzie będziemy mieli tę eskalację? W Polsce ogniskiem takiej eskalacji podgrzewanym, od szeregu tygodni już mocno podgrzewanym, jest oczywiście konflikt na linii, którą wyznaczają szowiniści ukraińscy. Rezuni ukraińscy, którzy koniecznie usiłują fundować swój patriotyzm szowinistyczny na kulcie morderców Polaków, między innymi, nie tylko, ale przede wszystkim morderców Polaków. No, oni coraz bezczelniej stawiają swoje uroszczenia. Tam się ma na Ukrainie ukazać chyba jeszcze w tym roku jakiś dla dzieci taki elementarz, prawda, z Stefanem Banderą dla nieletnich jeszcze małych Ukraińców jako wzorcem osobowym. No, więc z jednej strony ten szowinizm samoistnie się nakręca, no ale z drugiej strony to jest wymarzone ognisko, wymarzone dla ewentualnych prowokatorów. No i jeżeli ktoś to doinwestuje, jeżeli ktoś będzie jeszcze chciał Polaków ekscytować tymi popisami szowinizmu ukraińskiego, to o prowokację bardzo łatwo. Przed tą prowokacją trzeba przestrzegać, bo oczywiście właśnie zachodnia Europa, Wielka Brytania, Niemcy, Austria, Austria nie jako gracz, jako rozgrywający główny, ale jako przykład kliniczny tego, co się z zachodnią Europą dzieje. Oni oczywiście będą szukali najprostszego sposobu na to, żeby własne problemy przesłonić. Otóż tym najprostszym sposobem będzie przesunięcie, transmisja tych problemów na Europę Wschodnią. Czyli właśnie na przykład przeniesienie fali terroru islamskiego z zachodu na wschód. Mówił o tym i to też poniekąd przepowiadał z początkiem tego roku pan Moshe Kantor, prezes Europejskiego Kongresu Żydowskiego, kiedy rozmawiał szczerze z Włodzimierzem Putinem w Moskwie w lutym bodajże było to spotkanie i on takich niebezpieczeństw się obawiał. Sądzę więc, że w tej chwili te sprawy się ważą i nie zdziwiłbym się, gdyby przed końcem tego sezonu, gdyby właśnie doszło do zdarzeń, które będą eskalować konflikty z zamiarem tranzycji, przesunięcia, zrzucenia, zepchnięcia problemów politycznych, które ma zachodnia Europa, na Europę Środkową, w której akurat tak się składa, my się znajdujemy. Nie zdziwiłbym się, gdyby zaszły wydarzenia, nie daj Boże, tragiczne, które wywołają migrację ludności na kierunku już nie tylko południe, północ, ale także zachód, wschód, bo widzicie Państwo, w tym świecie tak skomplikowanym Polska ciągle jeszcze się broni. Polska ciągle jeszcze nie stoi ani w obliczu kryzysu migracyjnego, ani w obliczu kryzysu finansowego, który bardzo łatwo na nas zresztą też spuścić ten kryzys finansowy, prawda? To też byłaby tylko decyzja lichwiarzy. Krótko mówiąc, pytanie, czy będziemy mieli do czynienia z próbami podpalenia Polski politycznego, podpalenia Polski jeszcze przed końcem tego roku?
Myśli pan, że może to się stać na Światowych Dniach Młodzieży bądź podczas już tak bardzo zbliżającego się szczytu NATO?
To nie ja myślę. Ja tylko odnotowałem z końcem ubiegłego i z początkiem tego roku troskę publicystów, ekspertów i działaczy polityków, którzy taki scenariusz właśnie wywróżyli, że ni mniej, ni więcej przed końcem tego sezonu zamachy terrorystyczne miałyby uruchomić właśnie na przykład migrację żydowską z Francji na wschód. O tym mówił pan Pan reprezentujący świat publicystyki w Izraelu, a także, zdaje się, świadomy materii działania służb.
Mhm.
Zapominam w tej chwili nazwiska, ale łatwo je zidentyfikować. To był wywiad chyba z lutego tego roku udzielony polskim mediom. O tym mówił także generał bezpieki PRL-owskiej, który w post-PRL-u pełnił rolę zastępcy szefa Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego, pan generał Paweł Pruszyński. On wskazywał właśnie takie cele. No więc jeśli ludzie tej rangi, tego pokroju takie mają wizje, no to mnie się one jakoś udzielają.
Miejmy nadzieję, że te wizje nie osadzą się w rzeczywistości, a ja bardzo dziękuję za rozmowę.
Powtórzmy zdanie papieża Piusa XII z 1939 roku. Nic nie będzie stracone przez pokój. Wszystko może być stracone przez wojnę. Najważniejsze, żeby Polska nie znalazła się na pierwszej linii frontu wojny, która już się toczy.
Mhm. Dziękuję bardzo.
Dziękuję za rozmowę.